Cześć, witajcie w dzwonię wam Yetem, a to kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy z Foundation. A jak widzicie, budowa naszego donżonu jest jeszcze w trakcie. Sporo rzeczy jest już pobudowanych, no ale jeszcze sporo nam zostało. Ogólnie no to jest y, trzysta osiemnaście potrzebnych, sto dwadzieścia jeden desek przyszło. Tak gdzieś ponad połowa jesteśmy, nie? Tylko jeszcze nic kamiennego nie, to, nie zacząłem tej budowy i nic z tkaniną. Natomiast jeśli chodzi o te deski, no to już jesteśmy gdzieś w połowie budowy. Natomiast ja postanowiłem, że... A zróbmy może w ten sposób ten donżon, żebyśmy mieli pod ręką o tak ogólny na razie widok. A ja natomiast postanowiłem e, zrobić odcinek. Tutaj jest zablokowany w, w dekoracjach na sześć plebejuszy. Plebejuszów mamy dwóch, więc postanowiłem, że cztery osoby zwiększymy na plebejusza. Zobaczymy, co tutaj jest. Jeżeli będzie coś fajnego, e, no to to wybudujemy. Jeżeli nie, no to używając e, tutaj tych nowych murów, które odkryliśmy, próbujemy troszeczkę nasze miasto obtoczyć murami, żeby było więcej wiadomo, jak to ma wyglądać. Więc tak, na pewno zbieracz poziom pierwszy stanie się plebejuszem. I teraz tak, budowniczy poziom czwarty, zbieracz poziom piąty. Ok, i teraz tak, mamy pięciu plebejuszy. Odkryliśmy serowar i chatę, ryb-, farmę mleczną i serowar, czyli mamy krówki i ser. I o tym pomyślimy w kolejnych odcinkach. Na dwadzieścia plebejuszy jest kolejna rzecz, no a na sześć plebejuszy jest, aha, pergola i ozdobne drzewo. No nie o tym myślałem, no ale dobra, jeszcze jeden plebejusz, zróbmy sobie na przykład tego rolnika, czwarty poziom. I okej, i teraz tak, e, pergola to jest takie coś, więc nie wiem, czy ja chcę to budować, to kosztuje dwadzieścia złotych, natomiast e, jak krzew ozdobny za dwa, ozdobne drzewo za pięć i ono też jest spoko, żeby troszeczkę upiększyć nasze miasto i zwiększyć, e, zwiększyć pożądalność niektórych domów. Także myślę, że parę takich drzewek możemy zasadzić. Jak widzicie, mam strasznie duży bilans, e, plus pięćdziesiąt, więc zwiększyłem sobie skarbiec na praktycznie tyle maksymalne tego, co mogę, ale boję się, że jak ten donżon skończy się budować, to po prostu jego utrzymanie będzie tak olbrzymie, że e, padnę po prostu. No ale to jeszcze zobaczymy. Tutaj mamy naszego e, piekarza, to zbudujmy domek gdzieś, znaczy drzewko gdzieś tutaj. I teraz tak, w dekoracjach mamy drewnianą bramę i ona ogólnie jest spoko. Z tym, że jeżeli ją postawimy, ona jest też za darmo, nie? To teraz budując mur, jeżeli byśmy budowali drewniany mur, to jeszcze by to wyglądało, ale jakbyśmy musieli wysoki kamienny mur, to ta brama z tym murem już nie pasuje, a ten wysoki kamienny trochę bardziej prestiżowo wygląda, jeśli chodzi o e, nasz, e, nasze miasto, więc e, tak naprawdę nie wiem jeszcze, jak to zrobić, chyba że zrobimy coś w tym stylu. E, tak, i tutaj potem to by się łączyło, tak? W ten sposób. I teraz tu była, była brama. Ewentualnie moglibyśmy się zastanowić nad czymś takim. E, no ale póki co, no to to nie. Więc tą bramę zlikwidujmy. Tutaj niech się to powoli tworzy. Może pod koniec tego odcinka już będzie nawet fajnie to zrobione, a tymczasem pomyślmy nad budową muru, który obtoczy nasze miasto. I teraz tak. Na pewno mur chciałbym postawić tutaj, żeby on obtoczył tutaj właśnie wszystko. Tutaj ten mur łączyłby się z naszą wieżą. O tak, i wieża jakby wystaje poza mur. To znaczy tutaj w tym miejscu, gdzie jest e, nasz e, dwór, to jeszcze nad tym pomyślimy, jak to zrobić śmiesznie. Zaraz. E, lewym przyciskiem. Shift plus lewy to ok, przedłuż istniejący mur. Jakoś tak. Teraz tak, tu jest wejście do miasta, więc tutaj byśmy sobie postawili drewnianą bramę. Aha, tu nie mogę, ok, bramę mogę tylko w zasięgu zrobić. No dobra, to póki co tutaj e, nasz mur zablokuje po prostu możliwość łażenia, tak? I teraz tak, tutaj nie wiem, jak to zakończyć, czy w ten sposób będzie spoko, raczej to słabo, raczej trzeba będzie obtoczyć już wszystko, mimo że ten mur tutaj przy górce wygląda jak coś bezsensownego totalnie. To tak, teraz tak, tutaj by szło to dotąd, póki co. Tu byśmy to zrobili tu, tutaj, tutaj. Przedłużanie tego muru w tym miejscu byśmy zrobili w ten sposób. O. I tutaj byśmy zrobili tak. Drewnianą bramę nawet dwie. Jedna, znaczy tak, jedna tu by było spoko, albo tutaj po środku jedną, no. Już się nauczył chodzić e, przez bramę. Byśmy postawili bramę w tym miejscu. I teraz już drewniany mur, żeby to było, miało ręce i nogi tą bramą. Tu, tu.
Tu i tu. E, tak? Okej, coś takiego. Czyli tutaj wszędzie są takie duże kamienne mury wokół naszej mieściny. A tutaj musimy zrobić drewniany, bo inaczej ta brama po prostu wygląda kiepsko. No i tak to wygląda kiepsko, tak szczerze powiedziawszy. No tutaj w ogóle miałem w dupie przebieg przez środek. No jest ten gościu za zdjęcie. Co ty chcesz? Jagody. No nie ma szans. Jagody są bardzo pożądane przez naszych mieszkańców i szybko schodzą. Dobra, jeśli chodzi o te mury. Te drewniane mury są, znaczy, słabe. Mogę wziąć ten wysoki kamienny mur. No i coś takiego z nim zrobić, no. O. No to to już wygląda trochę lepiej, tak? Mamy mur, taką bramę troszeczkę słabą. Ojejku, jakieś powiadomienia do mnie przychodzą. Wyłączę internet póki co. W telefonie, żeby to nie, yy, tak nie brzęczało. No okej, no to ten mur wygląda nawet fajnie teraz, mi się wydaje. Tutaj moglibyśmy też zrobić jedno wejście w takim ciasnym przesmyku, szczególnie tutaj, jeżeli będzie chatę kamieniarzy, ale musimy ten teren wtedy obkupić. Eee, tutaj to tak wygląda słabo, ale można by było jakoś to ulepszyć, nie wiem. Tutaj to wygląda spoko. Tutaj mi się to podoba, że się fajnie łączy z wieżyczką. Choć bardzo możliwe, że tutaj będziemy musieli to przerobić. Okej. Przeszła zła pogoda i mamy e, achievementa za to, że nikt nie zginął z powodu głodu, bo nazbieraliśmy bardzo dużo chleba, a jagódek nas jest wystarczająco było dużo dobudowane. Okej. Więc póki co tak wygląda nasza miejscowość. Ja tutaj pozwolę zrobić screenshota teraz. Tylko to zabierzmy. Ok, na miniaturkę. Natomiast jeśli chodzi o nasz drewniany donżon, no to tutaj jest już desek bardzo mało i widzimy, że to jakoś wygląda. Zostały te kamienne, te kamienne te zostały do zbudowania. Kamienia sto pięćdziesiąt pięć. Ile mamy kamienia nazbieranego? Zero. Czemu mamy zero kamienia? Cały kamień gdzieś poszedł, tak? No jeden kamień.
A przynosi pięćdziesiąt dwa kamienia, okej. No to cały kamień, który nazbieraliśmy, pięćdziesiąt dwa, już poszedł. I wygląda na to, że... Ee, I wygląda na to, że tyle, co możemy zrobić. Okej. Eee, to jeszcze w tym odcinku, póki mamy czas, to ja sobie kupię to terytorium, bo pięćset złota i dwadzieścia pięć do... Mamy czterdzieści cztery na plusie, pięćdziesiąt pięć do podatków królewskich. No może trochę zaboleć, nie wiem, ile będzie kosztowało mnie utrzymanie tego donżona, ale no po prostu taka jest sytuacja teraz. Ja to kupię. Teraz tak, kiedy to kupiłem, to jeśli chodzi o wysoki kamienny mur, to tutaj znika. Tutaj dorobimy sobie jeszcze jedną bramę. Teraz ten mur. A, coś takiego, ojejku. Tak, żeby no to zasłonić trochę, bo tak to, to kiepsko wygląda. O. To tak, to trochę, trochę dalej. E, tak. Tak. Coś takiego. Nie wygląda tak źle chyba, co? I to jest drugie wejście. Wygląda chyba lepiej, lepiej niż to. Ale trochę głupio by było, jakby wszyscy musieli tędy łazić. Tego im nie zrobię. A teraz tak, jeśli chodzi o pozyskiwanie, to tutaj te drzewa mogą być, więc po prostu tutaj tam trochę zwiększę teren na pozyskiwanie tych rzeczy. I teraz e, tak, obóz kamieniarzy. Dwa albo trzy nawet strzelić. Dwa strzelę od razu. Obozy kamieniarzy w tym miejscu. I od razu zrobimy e, to tak, ulepszanie do chłopów. Weźmy tutaj tak, o, ze dwie osoby. Tu ze dwie osoby na razie starczy, nie spieszę się z tym. Tutaj chata kamieniarza od razu, która będzie robić gładkie kamienie. Wszystko to na priorytecie. Proszę bardzo. Natomiast jeśli chodzi o ten kamieniarzy, to ja tutaj wstrzymuję produkcję.
Hmm. Tych kamieni jak zabiorą, to się to zburzy. Fajnie by było właśnie tych ludzi poosadzać, bo to są kamieniarze na wysokim poziomie. Czyli tych ludzi e, przenieść do któregoś z tych nowych e, kamieniarzy. O. To na chwilę obecną jakoś tak. Moje miejsce pracy jest zamknięte. To teraz pozwalniam z tej roboty. O tak. Bezrobotni. I póki tu się nie wybuduje obóz kamieniarzy, jesteście bezrobotni. Ten obóz do zniszczenia, żeby już tam w środku miasta nam nie brzęczał. Głupio. Mm. I teraz tak, tutaj trzeba poczekać. Pięć narzędzi. To trochę nam też tutaj e, spadł dochód, bo narzędzi dokupiliśmy. Ale póki co i tak bardzo dużo zarabiamy, więc to nie jest tak źle. Sobie w jakiś sposób to wytrzymamy przez jakiś czas, nie? Mm. To od razu teraz oznaczę tutaj pozyskiwanie, że ten kamień można pozyskiwać. Teraz tak. Kamieniarz. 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 I kamieniarz. Tutaj już ten obóz kamieniarzy mamy w tych doświadczonych ludziach obsadzony. Ten obsadzimy piątką nie yy, doświadczonych i jeden szlifierz, który te kamienie będzie na gładkie zamieniał. No i sobie stąd będą to zabierać. Natomiast jeśli chodzi teraz jeszcze o pozyskiwanie, to teraz tu już tego kamienia nie używamy. Więc i strefa mieszkalna tutaj powinno być już wszystko na zielono bardzo ładnie, tak? Potem dalej wysokie, wysokie, średnie. Tam gdzie jest średnie, to jeszcze poprawimy. A tutaj na przykład niskie, to tu możemy poprawić właśnie krzew ozdobny raz, dwa, drzewko ozdobne raz, dwa i zaraz to będzie pięknie. Ludzie będą tu mieszkać, tak? Mm. Dobra, jak ten donżon nasz? Ogólnie pięćdziesiąt sześć desek, sto pięćdziesiąt pięć kamienia, tak? Tutaj już manekiny są porobione, no to już jakoś fajnie wygląda. Także myślę, że w kolejnym odcinku już przyjdziemy, jak nasz donżon będzie ukończony i zarekrutujemy do niego rycerzy. A póki co To styknie nam to, co jest. Tu będziemy mieli dużo kamienia właśnie z tymi obozami tutaj. Tu jest święty spokój, fajnie, fajnie. Dobrze, to mm, dziękuję bardzo za uwagę. W dzisiejszym odcinku sobie fajnie otoczyliśmy nasze miasteczko mm, murem obronnym. Przenieśliśmy już tych chatę kamieniarzy, dokupiliśmy jeden teren. No też widać było pięćdziesiąt e, dochodu, jest teraz szesnaście. Ale myślę, że jakiś czas to wytrzymamy. E, jak nie, to będziemy coś innego kombinować. Mamy dużo złota odłożonego, więc jakoś powinniśmy to wytrzymać. E, dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w Foundation.